Musimy odepchnąć wszystkie ataki wroga. My musimy wejść w każdy możliwy obszar, <laughs> gdzie tylko będą ich wojska się znajdowały. Musimy stack wipe'a za stack wipe'em na nich robić. To chodzi głównie o Włochów. Musimy to rozsądnie tutaj. O kurwa. <laughs> Nie, to może być koniec. To może być sromotny koniec, sromotna klęska. Generalnie kończą nam się wojska. Ojeju, ojeju, co tu się dzieje? <laughs> Jestem pewien, że uda nam się to zrobić. 18%, no jeszcze trochę. Jedną armię straciliśmy w tej chwili, ale to nic. 4% potrzebujemy dla białego pokoju. <laughs> To jest szansa, to jest nadzieja. Ale gdybyśmy weszli tutaj, odzyskać Pragę. 25, biały pokój. Przeżyliśmy to! <laughs> Przeżyliśmy to!